Hej, hej, witam, witam. No, mamy środę pomiarową, a jak widać już jestem po pomiarach i coś tam się już wyjaśniło, jak to wygląda teraz troszkę po nowemu w środku tygodnia. Jeżeli chodzi o azot, to w zasadzie można powiedzieć, że jest 5 z małym plusikiem, bo ten plusik jest bardziej domyślny, bo barwa odczynnika jest bardzo zbliżona do 5 na skali barwnej, no ale tak powiedzmy sobie z delikatnym przesunięciem w kierunku 10 to bym tak obstawiał maksymalnie do 7, może 6, coś, 7, ale to nie ma większego znaczenia, bo wiadomo, że azot i tak sobie pomalutku ma prawo rosnąć, więc sobie rośnie i prawidłowo. PO4, no z tych 0,6, do których to uzupełniałem fosfor, jak na razie zjechał do 0,4, przynajmniej tak wyszło na pomiarze. Czyli tutaj jeszcze będę chciał troszeczkę z 10 ml, bo pomyślę o 20 jeszcze, tak żeby do końca tygodnia już starczyło dolać. Z uwagi na to, że no to akwarium, jak już wspominałem nieraz, albo może raczej podłoże w tym akwarium chłonie ostro PO4, więc tutaj tego nigdy za wiele. A jeżeli chodzi o potas, tak jak do 15 go dosypałem, tak 15 pięknie trzyma. Także tutaj jak gdyby chyba znowuż maflora w podłożu troszeczkę równoważy ten potas, bo ona coś tam od siebie dodaje, czyli liczę, że do tego czasu te 5 ppm akwarium zużyło tego potasu, bo do 15 uzupełniałem, a 15 się trzyma. Także zobaczymy, jak przez tydzień, 2, 3 zareaguje na taki poziom potasu i na większe pilnowanie PO4 to akwarium. Szczególnie oczywiście rośliny. O, jak trafiliśmy, jak się już zmierzch na Chihirosie zaczyna, widać to po delikatnym różu na ścianie z lewej strony przy karmniku. A i przy okazji już właśnie tak mam ustawione, że jak włącza się zmierzch w Chihirosie, to się moje nocne oświetlenie zapala. O, te dwie lampki się zaświeciły, to tak można było zauważyć chwilę temu nagłą zmianę taką oświetlenia.
No tak poza tym to tutaj chyba nic więcej do przekazania i zdeklarowania nie mam. No widać, że akwarium wymaga już przycinki. Wszystko już jest pod lustrem wody praktycznie. I tak sobie zamyślałem właśnie dzisiaj, czyli w środku tygodnia, trochę z tym się pobawić, ale jakoś weny brak, więc pozwolę sobie temu, niech to sobie jeszcze rośnie. I chyba w weekend dopiero się za to zabiorę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, kiedy... Ups. Tu dam. Kiedy to wszystko tak wypełni to akwarium, aż będzie ciasno. Może nawet w pewien sposób będzie mi się podobało, kto wie. No, wiadomo, dużo roślin cieszy oko, z drugiej strony troszeczkę już przepełnia to akwarium i też nie do końca to jest takie za dobre, bo potrafi się więcej gdzieś tam śmieci o nie zahaczyć, różnych liści odrywających się i tak dalej. No, z takich małych ciekawostek to może nic specjalnego, ale dorzuciłem troszeczkę kamieni i skałek z powrotem, kiryski i gary. Tam lubią się teraz bardziej koło tego kręcić, także chyba im to pasuje, bo one takie kamienie, skałki to dosyć lubią, z tego co pamiętam z opisów. A więc powiedziałem sobie, a niech mają. Jeszcze chyba z drugiej strony gdzieś tam w akwarium też postaram się zrobić miejsce na jeszcze jedną taką kubkę kamyczków, bo one tam widzę się trochę przeganiają z tych kamieni, także tak sobie terytorialne co niektóre potrafią z tego zrobić takie swoje. O, widać było, najmniejsza, co ciekawe, <laughs> przegania te większe, jak zauważyłem właśnie. Ona tam sobie objęła to w posiadanie. Najdrobniejsza, najbardziej agresywna. Nie wiem, może to jakaś samica czy coś, a te duże to samce i ona tam je odgania. Nie rozróżniam, nie próbowałem rozróżniać, więc nie wiem. Ale tak to na dzień dzisiejszy, chwilę obecną wygląda. Nie wiem, czy to będzie trochę korzystniejszy widok, tak z góry. O, bardziej te bliki teraz ładnie widać od tych żarówek.
I ten fiolet, tak jak pokazywałem wcześniej na tym króciutkim filmiku, o, tu widać jak ten fiolet od lampy. Tu trochę widać, tu u góry trochę widać tego fioletu, takiego cienia i tam szczególnie widać tego fioletu. No, przy zmierzchu jest to samo co przy wschodzie. Te barwy Chihiros jednak tych barw nie trzyma. Tak samo jak są ustawione na tym swoim optymalnym świeceniu. O, tutaj widzimy, jak mała gara sobie pilnuje swojego terytorium i ona tutaj sobie przesiaduje. I jak któraś inna z gar próbuje się tam podkolegować, to zaraz jest strzał ataku a kiryskom, jak widać, nie broni. Kiryski sobie tam mogą swobodnie wpływać. Ale inne gary są pędzone. Ok, dziwnie mi się trochę mówi, bo mówię teraz przez słuchawki. W uszach mam słuchawki takie te bezprzewodowe. Chcę sprawdzić, jak to tam dźwięk z tego będzie się nagrywał. Ale ja znowuż słyszę siebie przygłuszonego i tak dziwnie, bo tak bym z palcami w uszach gadał. I może to wyjść trochę dzisiaj takie nienaturalne to, no ale chciałem sobie sprawdzić, jak to będzie wychodzić, czy to będzie lepszy dźwięk, czy niekoniecznie. A to dopiero przy odsłuchu sobie sprawdzę już, jak będzie to wgrane na YouTube'ka. Dzisiaj dostały kostkę. O właśnie, muszę podłączyć sobie, bo wyłączyłem karmnik specjalnie, żeby się nie przekręcił. Dostały mrożoneczkę. A przecież nie muszę krzyczeć, bo mikrofon mam przy uszach. O, wciskaj się. Zawsze problem z tym USB jest, o, wcelować w niego. Udało się. I to rano już jest pewne, że coś tam im się sypnie, jak się karmnik przekręci. Aha, no to jeszcze spauzuję. Za pamięci przygotuję sobie te PO4. Ach, może nie trzeba nawet pauzować. W sumie to 10 ml doleję sobie. O, i właśnie cały ten tydzień od poniedziałku, od niedzieli, nie, czy od poniedziałku chyba, nie dolałem ani razu mikro. No kurde, jakoś zawsze się zgapiałem.
Już dzisiaj postaram się nie zapomnieć, ale to musi światło zgasnąć. 10. Muszę na równy postawić. Tak, będzie 10. A, dam jeszcze 10, bo to będzie znowu 0,6. O, już nie ma. 5. Muszę nową butelkę otworzyć. Na szczęście mam drugą. Tu trzeba oderwać. Dobrze jednak mieć coś w zapasie kupionego. O, tutaj nawet 5 nie ma. O, jeszcze 10. I to już do końca tygodnia myślę, że to mi załatwi temat dolewania PO4. Ta butelka do utylizacji. O, i to właśnie to jest co chcę uniknąć, czego widać, tu sobie listek pływa. No, takie listki gdzie niegdzie tam w rogu znowu mi się trochę nazbierało śmieci. Stąd będę próbował te, o, tam też już trochę igieł widać od pogostemona. Więc może przy tej większej ilości potasu i przy tym pilnowaniu PO4 może uda mi się trochę te rośliny wzmocnić na tyle, że tych liści będzie ubywało mniej. Idealnie byłoby wcale, no ale tego tutaj już raczej już aż tak nie liczę. Wiadomo, natura to natura, coś tam paść od czasu do czasu <laughs> musi. Może jeszcze tak sobie ustawimy. O, na chwilę z takiego widoku też fajnie widać pod kątem.
Aha, pH nie podawałem, pH podniosłem troszkę wyżej z uwagi na to, że więcej tego mineralizatora teraz leję też na te 150, tak? Jeszcze raz sprawdzę, ile jest, ale powinno się utrzymywać koło tych 150. 149 dokładnie wyszło ppm. No, czyli nie chciałem tak katować butli z gazem, bo to by musiało napierdylać, więc troszeczkę zmieniłem również do 6 pH ustawienie i tak sobie komputerek te 6 trzyma. Łatwiej mu, ponieważ więcej wapnia jest, to wapno i tak podbija, on by tam chyba chodził na okrągło, <laughs> jak był ustawiony na te 6 chyba i pół, czy coś koło tego, 5,5, czy coś koło tego, a tak to znowu pracuje w miarę z tymi swoimi przerwami i odstępami. Temperatura, jaka mi się teraz utrzymuje, no cały czas mi teraz mniej więcej widzę, jest zbliżona do, przy tym nowym termometrze, no nowy, on nie jest nowy, ale przy tym obecnym podmienionym termometrze do temperatury pomieszczenia. Jak widzimy, w pomieszczeniu jest 23,4, a woda 23,5. Także myślę, że to jest tu tak adekwatnie w tej chwili, przynajmniej względem tego termometru, że nie ma tej rozbieżności między temperaturą w pomieszczeniu a temperaturą wody, bo to tak teoretycznie powinno być dosyć zbliżone. No, jeżeli tam powiedzmy woda słabiej się nagrzewa, to widać, o, to grzałeczki nadganiają. Tutaj jedna dioda się świeci, czyli grzałeczka się któraś odpaliła. Zaraz spróbuję tu wyczaić, która. Ta to nie, bo ta świeci na zielono, to ona jest zasilona, ale jej termostat ją wyłączył. A tutaj zaraz poszukamy. Trzeba podkrywać to. Ta też nie jest załączona, to nie widać tutaj, bo to zasłaniane jest. Ta jeszcze zasilania nawet nie dostała żadnego, czyli na pewno też nie grzeje. Czyli musiała troszeczkę podgrzewać tamta, co na zielone wskoczyła, bo termostat się załączył, podał jej napięcie, ale było to widocznie ustawione też Na niej samej troszeczkę wyżej, troszeczkę niżej i ono, o, jest widać teraz na czerwono. Znowuż sobie, to jest barwa czerwona, tutaj tak trochę może wygląda na żółtą, ale zaświecona jest i troszeczkę dogrzewa, mimo że w pomieszczeniu jest temperaturka, jak było widać, 23 stopnie. A jeszcze drugi termometr wezmę, zobaczę, gdzie on jest. Taki towarzyszący. Gdzie ja go postawiłem? A tu. A, on jest na parapecie, na balkonie, to niestety będzie pokazywał w pomieszczeniu niższą temperaturę 21,5. No to nie będzie to porównywalne, wiadomo. No, balkon jest uchylony, a na dworze jest jakieś 19 do 20 stopni może w tej chwili. Także mamy fajne ochłodzenie. Aż przyjemnie dzisiaj się korzystało z tego, mimo że słonecznie, to nie było ani duszno, ani gorąco. Także było super. Dobra, to może wystarczy, bo tutaj będzie coraz bardziej fioletowo, bo lampa przygasa. Już widać tutaj też i rośliny bardziej krwiste, i fioletu wyraźnie przybywa. No tak, taki jest Chihiros, jeżeli chodzi o te momenty. O, tutaj też widać u góry nad lampą fioletowe odcienie. Taki Chihiros jest przy zmierzchu i przy świcie. No, najwyżej spauzuję jeszcze i poczekam chwilkę, aż on przygaśnie mocniej, żeby pokazać, jak to jest, jak to wygląda przy już takim końcówce, przy takiej końcówce zachodu, pseudo zachodu słońca. Także zmiana pokoleniowa butelek zrobiona, opisy oczojebne, żeby nie patrzeć zawsze i nie pamiętać tych małych literek nieczytelnych. A przy okazji jeszcze sobie dorzuciłem, żeby z tego sobie nie przeliczać. Człowiek ułomny umysłowo ułatwia sobie zawsze bardziej. <laughs> I mam od razu jasność, co i jak i ile. Kolejna pauza i czekamy.
No już Chihiros tak prawie przygasa, że już nie świeci prawie nic, to słabo coś widać. Jeszcze tylko tutaj troszeczkę fioletu. Ledwo, ledwo, bo już słabe natężenie jest. O, może coś po ręce będzie widać. I nocne oświetlenie przejmują już teraz te oba reflektorki. I tak to wygląda u mnie już z samego wieczorka. No, ja na oko widzę te pogestemony w środku trochę słabiej niż tutaj. Spróbuję to dopasować, bo one są już praktycznie w cieniu. O, może tak to widzę mniej więcej. One nie są takie jasne, bo te reflektorki są tutaj przed lampą. Widać to po tych jasnych plamach na osłonie lampy, więc tam na te pogostemony z tyłu to już jest cień położony i to jest oświetlane tylko bardziej tutaj tak już tylko przednia część akwarium. No dobra, 20 minut wybiło, myślę, że to wystarczy. Dzięki, pozdrawiam. Hej, hej.